Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale prywatne L cztery kropka p l. W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, w jaki sposób można korzystać, uwaga, z dwóch polis ubezpieczenia grupowego w firmie. I te nagranie kierowane jest do wszystkich osób, nie tylko do właścicieli firm, ale jak najbardziej również do Waszych pracowników. Ja nazywam się Marcin Dudek, zawodowo zajmuję się zarządzaniem ryzykiem ubezpieczeniowym i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Moi drodzy, w pierwszej kolejności obalam mit. Nie ma czegoś takiego, że w ramach prowadzonej działalności mogę mieć tylko jedną polisę ubezpieczenia grupowego. Absolutnie obalam ten mit. Możecie mieć dwie, trzy, cztery i pięć polis ubezpieczenia grupowego. Pytanie tylko, czy to ma sens i pytanie, czy chcecie płacić aż taką składkę. Ja korzystam z dwóch polis ubezpieczenia grupowego w ramach swojej firmy. E, oczywiście Wam to pokażę, jakie są to zakresy. I tak jak powiedziałem we wcześniejszych nagraniach, wyboru wielkiego nie mam. Do wyboru mamy dwa towarzystwa ubezpieczeniowe, e, na pewno Państwu znane, jedne bardziej, drugie mniej. Natomiast dlaczego mówię, że to są dwa? Ponieważ, tak jak we wcześniejszych nagraniach wielokrotnie mówiłem, tylko dwa towarzystwa ubezpieczeniowe, dwa, y, mają definicję uszczerbek na zdrowiu, bez trwałych następstw. Więc podchodząc do tego w ten sposób, że większość zdarzeń ubezpieczeniowych jest w następstwie nieszczęśliwego wypadku, no to w tym momencie korzystam z tych dwóch polis ubezpieczeń na życie. A jeszcze wracając w ogóle do, do tych moich nagrań, coraz więcej głosów waszych, moi drodzy, pojawia się takich, żeby nagrywać na TikToku. E, oczywiście e, myślałem o tym, jestem już bardzo bliski nagrywania na e, TikToku, tylko tak naprawdę ten mój materiał, który pokazuje się na prywatnym, na kanale, na prywatnym L cztery, to jest tak naprawdę mm, dedykowany Wam jako klientom, którzy korzystacie z tej polisy ubezpieczenia na, na życie, tej grupowej, bądź też osobom, z którymi, z którymi ja współpracuję, nie mają z różnych względów jeszcze zamienionej polisy obecnej na polisę Unum bądź też Unika w ramach polisy ubezpieczenia grupowego, ale generalnie kieruję to do osób, które, które znam, z którymi współpracuję, tak? Nie jest to jeszcze na tak szeroką skalę publikowane gdzieś, gdzie my docieramy albo staramy się nawet docierać do odległych firm gdzieś tam w Polsce. Na dzień dzisiejszy dziewięćdziesiąt ponad procent osób, które gdzieś te firmy oglądają, gdzieś, gdzie decydują się na, na, na zmianę tego swojego dotychczasowego ubezpieczenia, na coś lepszego, to są firmy, z którymi my tak naprawdę, ja czy też agenci, z którymi ja współpracuję, współpracujemy, tak? Czyli ubezpieczamy jakiś majątek, domy, mieszkania, flotę samochodową. Z różnych względów nie mają ubezpieczenia grupowego jeszcze przez nas zrobionego, ale decydują się, bo widzą, że obecna polisa w porównaniu do tego, co ja mówię, do, do tych zakresów, no nijak się ma z tymi zakresami, gdzie my za jeden procent uszczerbku na przykład możemy mieć nawet dwa tysiące złotych, albo możemy wdrożyć drugą polisę ubezpieczeniową i mieć łącznie nawet ponad cztery tysiące złotych, ja Wam to zaraz dzisiaj pokażę, do tego, co mają obecnie, tak? Więc jak najbardziej możecie mieć dwie polisy ubezpieczeniowe, możecie je zamieniać, a jeżeli chodzi o mnie, TikTok przyjdzie w swoim tempie, na pewno zdecyduje się na to, żeby na TikToka również nagrywać. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w skrócie oczywiście, nie będę Wam mówił o pakietach dodatkowych, jak wygląda konstrukcja polis ubezpieczeniowych, tych, z których ja korzystam. Dwie polisy, Unum i Unika. Unum jako ubezpieczenie pierwsze, ubezpieczenie grupowe, Unika również jako ubezpieczenie grupowe, ale te drugie traktuje tą, te ubezpieczenie niejako ubezpieczenie uzupełniające i już Wam to pokażę.
Moi drodzy, tak wygląda zakres główny dla osób, które już korzystają z polisy ubezpieczeniowej Unum. W zakresie uszczerbku tu jest różnica. Są firmy, które tą polisę mają już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To tutaj w zakresie uszczerbku macie nawet trzy tysiące złotych. W tej chwili maksymalnie jest to dwa tysiące złotych. Jest to i tak największy uszczerbek, jaki może być na, na rynku w, w Polsce. I tu dałem do wyboru. Jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych uszczerbek, sto osiem złotych, dwa tysiące złotych, sto dwadzieścia złotych. Jeżeli jest dziesięciu pracowników, łącznie dziesięć osób, pięć wybiera to, pięć wybiera ten większy, może tak być. Nie muszą wszyscy wybierać tego samego. Jeżeli chodzi o ten zakres ubezpieczenia, to to jest to, co mamy wszyscy, ten zakres, diagnostyka, pobyty w szpitalu, asystans rodzinny, to wszystko mamy. W zależności od firmy, kiedy, to, kiedy wprowadzaliśmy tą polisę ubezpieczenia grupowego, wcześniej były pakiet dziewięćdziesiąt złotych plus pakiety dodatkowe, teraz jest sto osiem bądź sto dwadzieścia plus pakiety dodatkowe. I to jest zakres główny tej mojej pierwszej polisy, którą posiadam. I teraz Wam pokażę, moi drodzy, drugą polisę w Unice, którą traktuję niejako jako uzupełniającą, ale też jest dla mnie bardzo, bardzo e, ważna. Zobaczcie, jak ona wygląda. To wygląda w ten sposób, że również mam kwotę siedemdziesiąt złotych. siedemdziesiąt złotych, zaraz Wam powiem, dlaczego tu jest stówka. Jest siedemdziesiąt złotych. Mam zgon z dowolnej przyczyny, mam w N N W, mam w N N W komunikacyjnym, w pracy i tak dalej. Zobaczcie, mam kolejny uszczerbek. tysiąc pięćset złotych lub dwa tysiące złotych. Tu mogę mieć zgon w N W dwieście bądź trzysta tysięcy. Tu, gdzie macie za sto złotych, różnicę tutaj zaznaczyłem tym kolorem, takim różowym kolorem, nie wiem, pomarańcz, róż, mniejsza z tym. Jest zaznaczone, że jest większy ten zakres, tak? Właśnie dlatego jest droższy sto złotych. Ale tu macie tysiąc pięćset złotych za jeden procent uszczerbku. Tam macie dwa na przykład maksymalnie, więc w dwóch polisach już macie trzy tysiące pięćset złotych za jeden procent uszczerbku. Zwróćcie uwagę, że w pracy tu jest trzy tysiące, tam macie dwa, to jest pięć tysięcy złotych. W komunikacyjnym cztery i pół tysiąca złotych, tam macie dwa, to macie pięć i pół tysiąca złotych. Diagnostyka również, jako dodatkowa diagnostyka, niezdolność, operacje chirurgiczne w N W tu jest dziesięć tysięcy, tam jest pięć, więc macie już piętnaście tysięcy złotych. Świadczenia lekowe po operacji chirurgicznej, znowu macie pobyt w szpitalu, w N W, w komunikacyjnym wypadku w pracy, to wszystko jest, również tu jest asystent, czyli dodatkowe prywatne wizyty lekarskie, moi drodzy. I to jest koszt siedemdziesiąt złotych. <laughs> Wystarczy dwie, trzy wizyty w ciągu roku, a wierzcie mi, rodzina czteroosobowa statystycznie korzysta z większej ilości wizyt. Macie tę polisę w ogóle, czy te polisy w ogóle za darmo. I teraz, dlaczego tu dodatkowo dopisałem jeszcze te sto złotych tym kolorem tutaj? Dlatego, że jeżeli chcecie, żeby ta, dobrać sobie tą polisę, na przykład za siedemdziesiąt złotych, ale chcielibyście jeszcze, żeby w tej polisie był zgon rodziców teściów, to to jest koszt trzydzieści złotych za ten pakiet i wtedy jest sto złotych. Ale mu, uwaga, tu zapisałem, muszą to wybrać wszyscy. Czyli jeżeli mamy pięć osób, jeżeli mamy siedem osób, to siedem osób, wszyscy muszą się zdecydować na ten dodatkowy pakiet i wtedy tę polisę ubezpieczeniową uruchamiamy za sto złotych. Jeżeli nie chcecie tego, nikt tego nie chce, wtedy uruchamiamy tą polisę za siedemdziesiąt złotych. Analogicznie tutaj, w tym wariancie drugim są wyższe sumy ubezpieczenia i teraz jeżeli chcecie za sto złotych, to będzie sto, ale jeżeli chcecie ten pakiet z zgonem rodziców teściów, to jest sto trzydzieści złotych. I ja korzystam z tych dwóch polis. I teraz zobaczcie.
Mając polisę tą wcześniejszą za sto dwadzieścia złotych, do tego macie tą polisę, załóżmy, że za sto złotych, to macie dwieście dwadzieścia złotych. Jesteście ubezpieczeni po kokardę, tak? Gdzie, żeby ten zakres w ogóle indywidualnie, ten już podwójny zakres, to byście musieli w zależności od, od PESEL-u, od daty urodzenia, bo to tak się przelicza, musielibyście za tą, za tą polisę zapłacić około tysiąca złotych. tysiąc złotych średnio kosztowałaby ta polisa, a tu w dwóch polisach płacicie dwieście dwadzieścia złotych. Oczywiście niektórzy z Was dobiorą sobie w tej pierwszej polisie, polisie pakiety dodatkowe, specjalistyczne, więc ta polisa będzie może droższa, może będzie kosztowała dwieście pięćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt złotych, ale generalnie co do zasady, i mówię to głównie teraz do właścicieli firm, za trzysta złotych jesteście tak, tak ubezpieczeni. To, czego Wam może brakować, jeszcze czego wam może brakować, to dwóch rzeczy, ale to są indywidualne. Jeszcze zwiększonego zakresu i sumy ubezpieczenia, co za tym idzie. Jeżeli chodzi o poważne zachorowanie, to się robi dodatkową, osobną polisą poważne zachorowanie, tak? I tam jest suma ubezpieczenia na przykład sto, dwieście, trzysta tysięcy, poważne zachorowanie. I druga polisa, jeszcze dodatkowa, poważne zachorowanie, poważne zachorowanie, czyli nie tylko nowotworowe, leczone tylko zagranicz-, w klinikach zagranicznych i tam jest dwa miliony euro. Czyli jeżeli korzystam z tych dwóch polis ubezpieczeniowych, grupowych, to żeby to wszystko spiąć, to mogę ewentualnie doubezpieczyć się w poważnym zachorowaniu, chyba że są osoby, zdarzają się takie, że czują się bezpieczniej, chcą się zabezpieczyć, bo mają jakieś duże zobowiązania i chcieliby polisę ubezpieczeniową, żeby ta suma ubezpieczenia przekraczała pięćset tysięcy złotych, przekraczała milion złotych na przykład, była dwa miliony. To te wyższe już sumy ubezpieczenia na jedno ryzyko, czyli zgon z dowolnej przyczyny, robimy indywidualnymi polisami. Ale tutaj, moi drodzy, podsumowując to wszystko, namawiam wszystkich do tego, aby w ramach swojej działalności gospodarczej mieli dla siebie dwie polisy ubezpieczenia grupowego. Tą, którą już macie w Unum albo też będziecie mieli i dodatkowo w Unice ten zakres, który tutaj widzicie przed sobą. Oczywiście możemy to modyfikować te zakresy w zależności od tego, jakie będą wasze potrzeby. Może będziecie chcieli coś, coś innego, coś dołożyć, coś na przykład zmniejszyć. Są takie możliwości, ale zachęcam Was do tego, żebyście w ramach polisy ubezpieczenia grupowego korzystali, znaczy korzystali, no mieli te polisy dla siebie, żeby się maksymalnie zabezpieczyć w relatywnie naprawdę niskiej składce miesięcznej. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!